Lepsze myślenie. Jesteś w dobrym miejscu. Dzisiaj chciałabym Ci zaproponować trzy ćwiczenia na pamięć. Trzy ćwiczenia, które nie będą rozwiązywaniem krzyżówek, które nie będą rozwiązywaniem sudoku, ale będą czymś innym. Czymś, z czym może dotychczas się nie spotkałeś. Chcę, by na tych spotkaniach, w tych trzech różnych, różnorodnych ćwiczeniach, by cały nasz mózg mógł pracować, by cały nasz mózg, mózg był właśnie aktywizowany, by się trochę poruszał. To jest tak, jak idziemy na ćwiczenia fizyczne i chcemy poćwiczyć cały nasz organizm, no to musimy wykonać konkretne ćwiczenia, by każda partia naszego ciała poćwiczyła, a najlepiej tak naprawdę, by ćwiczyła każda partia naszego ciała, to ćwiczenia zmieniać. I właśnie to się dzieje u mnie na kanale. Za każdym razem, kiedy proponuję Wam ćwiczenia pamięciowe, staram się, by one były różnorodne, by były inne, by były może trochę nieprzewidywalne, może trochę dziwaczne. Tak się one tylko wydają, że są dziwne i nietypowe, ale to dobrze, bo nasz mózg lubi wyzwania. Twój mózg lubi wyzwania, a ja Ci właśnie na tych spotkaniach chcę te wyzwania zaoferować. Dzisiaj korzystałam z książki tej, z ćwiczeniówki tej, którą sama zresztą stworzyłam. Ćwiczenia na pamięć i koncentrację, część trudna. Dzisiaj nie wiem, czy będzie bardzo trudno, bo to była tylko inspiracja do tego, co będzie się działo na dzisiejszym spotkaniu. Także nie będzie to kalka, ale będzie to coś podobnego do tego, co znajdziecie w tej właśnie ćwiczeniówce. Jeżeli chcecie ją zakupić, wejdźcie do wydawnictwa czas myślnik seniora kropka p l i tam znajdziecie właśnie te ćwiczenia i inne też. Dobrze, zaczynamy od rozwiązywania działań. Matematyka, słuchajcie, przed nami. Jeżeli ktoś jej nie lubi, hmm, jeżeli ktoś jest humanistą i twierdzi, że naprawdę nie znosi matematyki, no to trudno, mózg się będzie musiał trochę więcej wysilić niż e, u tych osób, które rzeczywiście matematykę uwielbiają. Zatem waszym zadaniem będzie rozwiązanie w jak najkrótszym czasie, i to jest właśnie ten haczyk, czyli rozwiązujemy w jak najkrótszym czasie podane przeze mnie działania. Czyli ja Wam mówię jakieś działanie, a Wy najlepiej w pamięci obliczacie wynik i wpisujecie albo w komentarzu, albo na swoich kartkach, jak Wam wygodniej. Myślę, że możemy zaczynać.
Jak myślicie? No to zaczynamy od czegoś łatwego. Tak jak powiedziałam, to jest tylko inspiracja. Nie znajdziecie, może nie wszystkie ćwiczenia znajdziecie w tej oto książce, ale inspiracja jest właśnie z tej ćwiczeniówki. No dobrze, zaczynamy. siedem minus cztery. Ach, ktoś powie, to było łatwe. No dobrze. dwa razy zero. Ach, to było łatwe. No dobrze. trzy razy dwa. cztery podzielić na dwa. trzy razy cztery. I ostatnie sześćdziesiąt pięć plus pięć. No dobra, nie było trudno, ale na rozgrzewkę nie musi trudno być. Rozgrzewka jest do tego, żeby się rozgrzać. No dobrze, no to przechodzimy do zadania numer dwa. I tym zadaniem będzie dokończ nazwy części ciała. Ja Wam podam pierwsze dwie litery, sylaby, różnie to będzie. Wy będziecie musieli po prostu dokończyć części ciała, które Wam się będzie wydawało, że tak właśnie się zaczyna ta część ciała, to Wy wpisujecie dalszą jej część. Podam przykład. Zęby. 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 Ok. Lecimy dalej. Pięć części ciała dla Was. Nie wiem, czy zęby są częścią. Tak, tak. Załóżmy, że to jest część ciała. Dobra, kolejne. Ję, ję. Tak, słyszę Wasze odpowiedzi. Zyk, język. Następne. Po, po, li, poli. Tak jest. Policzek albo policzki. Kolejne. Ra, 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 mie. Tak, ramię, ramiona. Mogą być ramiona, może być jedno ramię. Oczywiście. O. Mm, to łatwe. Oko. Oczy. Tak jest. I ostatnie. Bre. Bre.
Bre, w, brew. Tak jest. Dobrze, mam nadzieję, że zapamiętaliście i że Wam się udało odpowiedzieć na zadane przeze mnie pytania, czyli jakby słowa, części ciała. A teraz Waszym zadaniem będzie zapamiętanie w kolejności, w jakiej powiem. Będziecie musieli zapamiętać, uwaga, aż sześć słów. Nasz mózg jest w stanie zapamiętać od pięciu do siedmiu elementów jednorazowo. Więc Wy macie gdzieś no, takiej ponadprzeciętne, bo musicie zapamiętać aż sześć słów. Zatem skupiamy się, zatem ci, którzy potrafią układać historię, możecie sobie ułożyć historię, tylko pamiętajcie, że musicie zapamiętać słowa w kolejności, w jakiej Wam je podaję. To jest warunek do tego, żeby zadanie było wykonane poprawne, poprawnie. Zatem możecie sobie ułożyć historię właśnie z podawanymi przeze mnie słowami lub też spróbować innego sposobu na zapamiętanie tych wszystkich słów, które za chwilę usłyszycie, a nie są one za bardzo ze sobą powiązane. No dobrze, słuchajcie. Pierwsze słowo, kamera. Każde słowo będę powtarzała dwa razy. Kamera. Nie zapisujemy słowa, próbujemy je zapamiętać. Zapamiętać. Kamera. Doniczka. Doniczka. Dzbanek. Dzbanek. Termofor. Termofor. Szklanka. Szklanka. Kawa. Kawa.
Zatem myślę, że teraz każdy z Was razem ze mną wyrecytuje. Kamera, doniczka, dzbanek, termofor, szklanka i kawa. Dziękuję za dzisiejsze ćwiczenia. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia przy następnej okazji. Pozdrawiam serdecznie. Małgorzata Kospin. Pa, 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 pa.